Hej, hej, cześć, tutaj Xina! I witam Was w kolejnym vlogmasie, gdzie jest specjalny odcinek, ponieważ przygotowywujemy paczuchę dla mojej koleżanki, którą wkręcamy w pet shopy. No i oczywiście nowy vlogmas, nowa czapeczka, dzisiaj fioletowa, bo kocham kolor fioletowy. Fioletowy! Mamy tutaj piękne pudełko po Grześkach. Grzegorz, To nie jest paczka dla pana, to nie jest paczka dla Grzegorza, ale będzie w Grześku. A więc ogólnie zaczynamy od koloru. Jeszcze nie wiem, jak to włożę, coś wymyślę. Taki jest przynajmniej plan.
A z boku będą lecieć świąteczne piosenki.
Okej, ponieważ jesteśmy low budget i ja zaraz wyjeżdżam, to robimy coś takiego. Czyli że po prostu to się tutaj nie rozklejało, będą ładne kolorki i zaraz wam pokażę, co tutaj będzie. Zaczynamy standardowo świątecznie od dwóch ładnych świeczuszek. To są świeczuszki waniliowe. Teraz prezent, na który się umawiałyśmy. To znaczy czapeczki, czapeczki, dużo czapeczek. Ogólnie specjalnie zamówiłam dla niej czapeczki do pet shopów, ale nie uwierzycie co.
Nie przyszły na to.
Więc stwierdziłam, dobrze, to ja oddam swoje teraz, a tamte po prostu sobie przygarnę.
Parę kokardek do pet shopów.
I teraz uwaga, taki misiu. Czy wyzoomuję na tego misia pięknego? Ja tego misia kupiłam, on był tak zapakowany. To jest jakby taki śpiworek, jak dla małego dziecka, przeurocze. I mam nadzieję, że się z tego ucieszy. Także mamy pet shopa i uwaga, uwaga, bo to ją zaskoczy. I nie mogę się doczekać jej reakcji na to. Spaniel. Podróbka, ale ona akceptuje podróbki w swojej kolekcji, ponieważ w sumie to trochę zaczyna kolekcjonowanie, a ja dam jej takiego pięknego spaniela. Wyczaiłam go też na necie za spoko cenę i pomyślałam, kurde, kurde, muszę jego kupić. Wiedziałam, że nie będzie oryginalny. Miałam takie wątpię, wątpię, ale wezmę. I jest śliczny. Jest dobrej jakości podróbką, bo ona kupowała czasem takie tandety. Przepraszam, kochana, ale to były tandety. To jest porządna podróbka. No i zwieńczymy to na sam koniec dwoma cukieraskami na wesołych świąt. I lecimy to wysłać. Jak dogra mi się ewentualnie z reakcją, to też wam to ustawię.
Okropnie wali gradem, także pozdrawiam.
What? Już odebrałyśmy z Clarisą paczuchę i <laughs> najpierw zjem obiad, a potem <laughs> będę otwierać. Także jeszcze trochę czekania, bo wczoraj nie mogłam odebrać, bo było już zbyt późno, kiedy ona przyszła. Także fajnie. Nie oceniajcie mnie, to jest dowód, że najpierw obiad, potem przyjemności. Powiem wam, że ja się tylko trochę tak stresuję, bo nigdy nie dostałam paczuszki od nikogo i nikt nigdy nie montował mi filmu. W sensie raz mi przyjaciółka montowała, bo chciałyśmy być youtuberkami, ale miałyśmy wtedy po 12 lat. Czuję się dziwnie, będąc montowana, okej? Ja się czuję naprawdę dziwnie. W ogóle ten spanielek ma magnesik. Dlatego ja tak od rzeczy często gadam, bo ja się stresuję. Jak ja się stresuję, to gadam od rzeczy. Także bójcie się Clarisy i mnie, bo my uwielbiamy gadać od rzeczy.
Czy to będzie twój mąż?
Ja się cały czas zastanawiam, czy to będzie jej mąż. Wygląda na męża.
On wygląda na solidnego męża.
Kolorami pasują. Kurde. Ale nie, to nie będzie parka. Oni muszą być parką. Chociaż nie, może ktoś zdecyduje za mnie. Tu są kokardeczki. Ja je odpakuję teraz. Chociaż chyba najpierw powinnam czapeczki wszystkie pokazać. To najpierw pokażę czapeczki.
Także tak, to jest zielona czapeczka. Ona mi przypomina moją postać z książki, która się nazywa Dylan. <laughs> Nie wiem, czy Xina będzie chciała go pokazać, ale zezwalam. Jak Xina będzie chciała mojego Dylana pokazać, bo to jest moja ulubiona postać, to Xina, ja ci wyślę mojego Dylana. To jest totalnie mój ulubiony kolor. I to też jest mój ulubiony kolor. <laughs> Wcale tego nie widać w pościeli. Kurczę. Kłaczek. To jest taki, nie wiem, jakbym go nazwała golden, taki złocisty.
Jej, jaki ten jest słodki buraczkowy. Tak, gadam znowu od rzeczy. I to wszystko, mordeczki. Także mamy tutaj piękne czapeczki. Mamy świeczuszki. Muszę je powąchać. Zgaduję, że to jest wanilia, ale nie jestem pewna, co to jest za zapach. Ale jest bardzo ładny. I szacunek, ogromny szacunek dla Xiny, która zapakowała świeczuszki osobno do tych folijek stronowych. To jest po prostu bycie big brain. Bardzo masz ode mnie taką ogromną pochwałę. Ode mnie, od Clarisy oczywiście, bo Clarissa tutaj jest najważniejszą postacią w tym momencie. Ona ma taką słodką fryzurkę, taki tu fajnie wychodzi jej spod czapeczki. Tutaj mamy Misiaczka, z którego jestem mega, mega zadowolona, mega go kocham. To będzie mój drugi ulubiony pet shop. W sumie trzeci, bo jeszcze jest brat Clarissy, Jaśmin. Jaśmin jest bardzo <laughs> ważny tutaj, chociaż tego nie widać. I spanielek jest taki piękny. Uwielbiam go też. On również będzie moim ulubionym pet shopem. Tutaj mamy takie słodkie ubraneczko dla misia. Naprawdę to jest takie dla mnie słodziutkie. Ja go zostawię później w tym ubranku. Ale chciałam go zobaczyć całego, bo on jest taki piękny. On wygląda jak taka czekolada. Jak kinderek. Boże, teraz bym zjadła kinderka. Ale mam jeszcze double. Moje ulubione daml. Daml, nie dumble. Ojaj. I tutaj jest karteczka. Chociaż nie będę jej. To trzeba widać, to musi być widoczne. Także otwieramy karteczki. Joju! Czy Xina wie, że uwielbiam różowy? Chyba Xina wie, bo to jest dużo różowych kokardek. <laughs> To jest jojoko malutka. Wy to widzicie? To jest takie malutkie. Uwielbiam małe rzeczy. Małe rzeczy są urocze. Tutaj jest różowy, tu jest różowy, tu jest miętowy, a tu jest niebieski. Ale to jest różowy. Ojej, nie spadaj, ziomeczku. My chcemy cię widzieć.
Kolejna.
Piękna kokardeczka. Ta sama. Jaju, jaki piękny kolorek. Nie wiem, czy do mi się będzie pasować. Chociaż ja powiedziałam, że to jest chłopczyk, ale to może być dziewczynka. Ale piękny jest. I druga piękna różowa kokardeczka. Ja się po prostu stresowałam. <laughs> Jakbym mogła, to bym jeszcze raz to otworzyła. Żeby nie gadać tylu głupstw i żeby po kolei wszystko otworzyć. Nie wiem, jak się pożegnać. Xina, kochana, dziękuję za prezenciki. Patrz, jakie fajne serce. Dziękuję ci za prezenciki. Za prezenciki i za list, piękny, wzruszający list. Za wszystko. I za nasze rozmowy. Nie chcę kopiować listu, nie chcę, nie chcę. Ale bardzo ci dziękuję, naprawdę. To jest tak piękne. Nigdy nie dostałam pet shopów od nikogo, ani żadnych rzeczy dla pet shopów. Ja ich nigdy nie dostałam. Ja się tak cieszę. Ja się naprawdę bardzo cieszę. I <laughs> naprawdę nie chcę kończyć tego filmu. Ale trzeba. Także żegnam was wszyscy, kochani. Proszę, podawajcie propozycje na imiona do tych pięknych dżentelmenów, dżentelmenek, nadal nie wiem.
Chociaż ja bym wolała, żeby on był mężem Clarisy albo Jaśmina. Zapomniałam, ja się już żegnam. Ja się żegnam już. A zapomniałam wam złożyć życzenia, bo to oczywiście świąteczny prezent. Mamy dzisiaj 23 grudnia. To jest dzień przed Wigilią, to jest Wigilia Wigilii Bożego Narodzenia. Życzę wam radosnych, spokojnych, pięknych, cudownych, może jeszcze spadnie śnieg, świąt. Jak wam spadnie śnieg świąt, <laughs> może lepiej brzmi. Także żegnam was. Para pa pa.